Idę na paznokcie. Jest czaderska pogoda dzisiaj, takie cieplutko. Uwielbiam taką pogodę. Moje paznokcie przed. Jeszcze nie jestem pewna, co chcę zrobić, czy oni w ogóle będą potrafili mi to zrobić, co chcę. Są faceci, którzy robią paznokcie, ale całkiem fajne robią, więc zobaczymy. Powiem wam, że w tym roku w Szwecji jest naprawdę super pogoda, jeśli chodzi o lato. W tamtym roku była taka średnia, a dzisiaj, dzisiaj ogólnie jest w tym roku fajna pogoda. Teraz dzisiaj w ogóle jest dwadzieścia pięć stopni już, a jest godzina jedenasta, więc naprawdę fajne, fajne. Okej, więc ja już powróciłam z paznokci. Pokazywałam wam, że miałam zrobić takie paznokcie, a skończyło się jak zwykle. Zrobiłam standardowe paznokcie klasyczne, można powiedzieć, w takim jaśniutkim różu. E, mój ulubiony kształt, bo ja uważam, że najlepiej ten kształt mi pasuje. Zamknij drzwi. Zamknij drzwi. Ten kształt najbardziej mi pasuje do moich dłoni, więc zrobiłam takie różowiutkie i tak skończyły się moje szaleństwa. Ja zazwyczaj e, idę z nastawieniem, że jakieś zrobię wymyślne, a później kończę się tak, ale też z tego powodu, że mi się nie chce tyle tam siedzieć i e, jak mam jakieś bardziej skomplikowane paznokcie, wiadomo, żeby to dłużej trwało, a mi się po prostu nie chce tam tyle czasu siedzieć i tak godzinę em, tam siedzę, to już pod sam koniec senność mnie zaczyna ogarniać, więc brałam standardowe w takim kolorze właśnie jaśniutkim, żeby też do wszystkiego pasowały, więc w sumie jestem summa summarum zadowolona. Ja jednak lubię długie paznokcie. Czasem chwilowo mnie nachodzi taka chęć na krótkie, ale później e, znowu mam ochotę powrócić do, <laughs> do długich, więc e, gorąco dzisiaj jest naprawdę bardzo. <laughs> Jest trzynasta dwadzieścia sześć i yy, już ma być chłodniej, więc... I właśnie przyszło mi zamówienie z Shein, część, myślę, że to nie wszystko. Ja tam sobie zamówiłam sobie dwie rzeczy. Zamówiłam tak z ciekawości dla dzieci coś, chciałam zobaczyć, jak to wygląda gatunkowo i w ogóle. Więc dla nich zamówiłam e, jakieś tam buty, dwie pary, bo buty kiedyś zamówiłam, więc buty całkiem są fajne na tej stronie, więc e, zamówiłam e, dla nich buty e, i więcej zdecydowanie rzeczy zamówiłam dla dzieci. Dla siebie zamówiłam chyba dwie tylko rzeczy. Jedną, jedną sukienkę i chyba jedną spódnicę, więc zaraz Wam pokażę te rzeczy. E, także za chwilę wracam. Może trochę krzywo stoicie, sorry, więc mam tutaj takie pudełko, ale myślę, że to wszystko mi nie przyszło, bo dostałam wiadomość, że przyjdzie mi za dwa dni, a dzisiaj miałam do odebrania. Myślę, że jakoś, jakoś mi też zostawią jakąś paczkę pod drzwiami, bo tak oni właśnie robią, zostawiają paczkę pod drzwiami, więc zaraz Wam pokażę, co tutaj jest. Dobra, pierwsza rzecz.
Uuu, te Alana buty zamówiłam mu takie czaderskie, zobaczcie jakie ładne.
Jak to?
Wyglądają <laughs> naprawdę fajnie, więc takie kolory mu się spodobały.
Ech. Jakie kolory? Ty moje były.
Następnie twoje też są, zobacz. Zobaczymy, czy na ciebie są dobre. Jakie fajne, tylko nie wiem, czy będą dobre. Zobacz, jakie czaderskie. Następne takie z gumą pod spodem. Coś mi się wydaje, one malutkie. Pokaż nóżkę. Podnieś do góry. Hmm. Nie wiem, czy one za małe nie będą, ja nie.
Ja nie wiem. Będą chyba duże jak ja mnie.
Zobaczymy, ale naprawdę są bardzo fajne.
Oj.
Okej, o drugiej mam pranie, ale mam jeszcze trochę czasu, więc koszą coś za oknem, więc może być głośno. W każdym razie zamówiłam im też fajne ubrania. Chciałam zobaczyć, jakie one są gatunkowo, e, jeśli chodzi o te ubrania, bo tam były naprawdę fajne do wyboru. Więc zobaczymy, pierwsza koszulka. To był chyba taki komplet. O, dla Olivera. Mm, powiem wam, że fajne są gatunkowo.
O, fajne.
Takie spodenki były. Naprawdę fajny materiał mają.
O.
Nie mają sztucznego. I do tego taka bluzeczka.
To, o, fajne.
Zobaczcie, jakie fajne. Widzisz, jakie ładne? Proszę. Następnie dla Alana.
Lewy. Wszyscy epickie Alana.
To dla Alana. Nie, dla Olivera. Troszkę taki już materiał gorszy, ale zobaczcie, taka ładna. Zobacz, dla ciebie.
Mm. Mm.
Następnie majtki to zamówiłam. Czy koszulki? Majtki chyba dla Alana to zamawiałam.
Chyba moje. Ja nie wiem.
O, i powiem, że wam, że majtki mają fajny materiał.
To są moje.
Zamów- Zamówiłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć par. Takie śmieszne, z wąsami. Powiem wam, że fajne.
Moje są fajne.
Tutaj dla ciebie, Oliver, majtki. Z takim dinozaurem. O, ten materiał też jest fajny, jeśli chodzi o majtki. Widzisz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć par, więc takie fajne.
Fajne. Fajne.
Widzisz, dla ciebie. I następnie tutaj chyba dla Alana.
Co to jest? To dla mnie? Ja sobie zamówiłam takie leginsy. Ja już naprawdę nie pamiętałam, co ja pozamawiałam. Takie spodenki sobie zamówiłam. Nie przypominam, ale okej. Przymierzę, później wam pokażę. Następnie to będzie dla Alana.
Chyba... To są urmur.
I ta bluzka, ale ona taka jest siateczkowana, więc ona może będzie przepuszczała powietrze. Zobaczcie, z takim wilkiem. Fajna, więc ona ma taką siatkę, także powietrze powinno w miarę przepuszczać.
Fajna. Fajna, moje.
Mm, tutaj dla mnie sukienka. Spodnie jeansowe. A, widzicie, ja już szczerze mówiąc zapomniałam, co ja pozam-, pozamawiałam.
Mam, mam klejone ręce.
Więc jeśli chodzi o mnie, to pokażę wam później. Albo zrobię haul, bo jeszcze mają mi przyjść rzeczy z H M-u. Następna bluzka dla Olivera, też naprawdę bardzo fajny materiał, przepuszczający powietrze. Masz tutaj bluzeczkę następną, zobacz jaka fajna.
Nie mam już klejone ręce.
Szczerze mówiąc, ja już pozapominałam, co ja zamówiłam. Następnie, moi drodzy, dla też Olivera. Taka fajna. Zobacz.
No.
Następnie coś dla mnie chyba. Kurczę, ja mi się wydawało, że ja zamawiałam, że ja sobie prawie nic nie pozamawiałam. Nie wiem, o co kaman. W każdym bądź razie yy, sto dwadzieścia osiem? Czy to za mały rozmiar? O, to miało być dla Alana. Takie spodnie. Te spodnie już są takie trochę... Nie wiem, jaki to jest materiał. Taki właśnie jak dresowy, jak mają do ćwiczeń, do biegania, do grania w piłkę, to jest taki materiał, więc takie spodnie do niego. I
Spadło majtki.
do tego taka koszulka. Koszulka już mu jest troszkę... I do tego taka koszulka. I co, i co, i co? Tutaj te dżinsy moje. To też moje. Nie. Tak. Też moje. Nie. I wszystko, jak tak jak mówiłam, wszystko nie przyszło, więc przyjdzie jeszcze druga paczka może jutro rano, bo dostałam już info. Tutaj kolejne dla Alana komplet. Dwa razy to samo?
A nie, to jest trochę inne. Co? Dwa razy zamówiłam? Czaisz, Janiu? Ma dwa razy to samo zamówiła? Czy to jest coś...
To jest taty.
To jest troszkę inne, ale zobaczcie. To jest ten komplet taki. Tutaj takie spodnie.
To jest taty.
To jest troszkę inne. Czy ja dwa razy to zamówiłam podobne rzeczy? No cóż.
Uhu.
No cóż. Co to jest? A, do przekuwania ucha, bo sobie zamówiłam jeszcze, żeby sobie przekuć, więc... <laughs> Może sobie dziś przekuję jeszcze jedną. Także na razie tyle. Ja za chwilę mam pranie, więc odezwę się później. Może pokażę wam te rzeczy, co zamówiłam. Więc albo zostawię to na haul, bo ma przyjść do mnie tak, do kosmetyki e, i z H M u, więc może zrobię taki duży haul, więc to później. Smakołyki mamy czereśnie. Powiedzcie, dajcie znać, kto z was woli czereśnie, a kto wiśnie. Ja zdecydowanie wolę czereśnie, bo
Ja lubię czereśnie i wiśnie.
ja czereśnie...
Ja lubię czereśnie i róż.
Ja zdecydowanie czereśnie, bo one są takie słodkie, także zajadam się.
Mama nie lubi kwaśnych rzeczy.
Ja nic nie lubię kwaśnego. Więc pierwsze spróbowanie czereśni w tym roku.
No, ja nie, bo ja jadę u Filipa.
A ja nie. Okej, odzywam się do was ponownie. Mamy godzinę już dwudziesta czterdzieści dziewięć. Właśnie miałam iść coś nagrywać, ale stwierdziłam, że coś zjem, bo zgłodniałam. W sumie dzisiaj mało co jadłam. Później ugotowałam zupę pomidorową z ryżem. I w sumie byliśmy na zewnątrz. Później byłam odebrać tą paczkę z tymi właśnie kosmetykami, co wam mówiłam. E, więc teraz e, miałam właśnie iść nagrywać, ale stwierdziłam, że jeszcze coś zjem, bo już jestem głodna, bo jestem w sumie głodna. Więc, więc, więc zjem e, sałatkę z rakami. E, także przed nagrywaniem zjem sobie coś. Ta sałateczka wygląda tak. A i do tego mam jeszcze sos. Jakiś taki, zastanawiam się, może wezmę inny jednak. Wezmę ten czosnkowy. I chyba sobie jeszcze dorzucę sobie awokado, bo jest miękkie. I ten sos czosnkowy wezmę. Yy, I zjem i pójdę coś nagrywać.
Więc, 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 więc dzieci się kąpią, Anna się wykąpał, teraz Oliver się wykąpał. Mm. Hello moi drodzy, dziwnie wyglądam, odzywam się do Was w następnym dniu. Jak widzicie, dziwnie wyglądam z tego powodu, że tylko oczy zrobiłam, nie poddawałam jeszcze korektoru ani podkładu. W każdym bądź razie nagrywam makijaż na Instagrama, na TikToka i mamy godzinę już trzynasta czterdzieści dwa. Dzisiaj w ogóle długo pospałam. <laughs> Znowu długo pospałam, bo jak wiecie, dzieci już nie chodzą do szkoły, do przedszkola i obudziłam się po jedenastej, więc naprawdę pospałam dzisiaj konkretnie, ale tak mi się dobrze dzisiaj spało. E, także właśnie robię makijaż, skończę, to Wam pokażę. Dzisiaj mi jeszcze doszły te kilka rzeczy z Shein, więc robię taki mały haul osobny. Dzisiaj też ma przyjść mi zamówienie z H M-u, więc też zrobię haul. E, także, o, i dzisiaj też właśnie będę próbowała tego rozświetlacza z Dior, tej palety, która wczoraj mi przyszła, co Wam mówiłam właśnie, że zamówiłam. I Hourglass, ten y, puder transparentny. Zobaczymy, czy fajnie on wygląda pod oczami, bo ja pod oczy żadnego pudru nie używam, bo za bardzo wchodzi zmarszczki, ale ten jest taki z drobinkami, z drobinkami i rozświetlający, więc zobaczymy, czy będzie fajny. Także odezwę się do Was, jak skończę ten make-up. Więc prawie skończyłam makijaż i właśnie używałam tych nowości, czyli tej, y, tego pudru, co mówiłam, że zamówiłam z Hourglass i właśnie dałam go pod oczy. Powiem Wam, że bardzo fajnie wygląda. Nie wysusza tej strefy. Właśnie zazwyczaj nie używałam żadnych pudrów, w sumie nigdy nie używałam żadnych pudrów pod oczy, bo one wchodziły w zmarszczki, robiły właśnie takie tu, tą okolicę bardzo suchą, a ten naprawdę fajnie wygląda, bo on jest transparentny, rozświetlający, z drobinkami podobno, chociaż tak szczerze mówiąc, czy ja widzę te drobinki? Może drobinek nie ma, ale jest taki ym, rozświetlający to na pewno. Więc go użyłam pod oczy i też użyłam, jeszcze nie do końca, ale całej y, tej palety z Diora, co mówiłam, że tej palety z Diora, tutaj jest tak jakby bronzer, y, róż powiedzmy i rozświetlacz, ale ogólnie to jest wszystko tak w formie rozświetlacza, to cała paleta, ale fajnie wygląda jako bronzer, jak widzicie, fajnie się mieni. Y, nałożyłam też tego y, jakby różu i jeszcze rozświetlacz nałożę. Myślę, że to bardzo fajnie wygląda, nawet ten bronzer taki rozświetlający, szczególnie właśnie latem. Fajnie to wygląda, jak taki jest rozświetlona ta cera. Bardzo mi się to podoba. Ja ogólnie lubię rozświetlacze, więc jak najbardziej, więc jak najbardziej, więc jak najbardziej. Także jak na razie jest naprawdę ona fajna. Jeszcze nałożę za chwilę ten rozświetlacz. Um, Ale musiałam się podładować telefon, więc... Okej, więc makijaż już zrobiony i powiem, że jak teraz tak patrzę w podglądzie, to faktycznie fajnie wygląda ta, ta strefa yy, pod oczami. Jest faktycznie taka fajnie rozjaśniona i rozświetlacza. I tak wygląda tutaj ta strefa i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie wygląda. Więc yy, w ogóle podoba mi się właśnie ten brąz taki rozświetlający. Myślę, że na lato naprawdę super to wygląda. I tak się prezentuje skończony makijaż, jaki nagrałam. W ogóle wczoraj zrobiłam sobie jeszcze dodatkową dziurkę, czy Marcin mi zrobił tutaj. Więc tutaj w sumie mam już cztery dziurki. Miałam w sumie swoje trzy, jedna mi zarosła, więc odnowiłam tą. I tutaj sobie jeszcze zrobiłam jedną. I tutaj mam też trzy, więc <laughs> dorobiłam sobie. E, także tak wygląda makijaż dzisiejszy skończony. Już jest godzina, która? To czternasta piętnaście, czternasta piętnaście, czternasta pięćdziesiąt. Ja zjadłam rano małą bułeczkę i zjadłam co? Małą bułeczkę i kawę wypiłam. Także to było takie moje śniadanie średnie, więc idę chyba robić obiad, bo dzisiaj znalazłam fajny przepis na obiad. Frytki, kurczak, yy, później na to ser się sypie, zapieka się to w piekarniku. Oczywiście najpierw smaży się kurczaka, frytki też się smaży yy, w piekarniku mrożone. Później się układa frytki, na to kurczaka i ser daje się żółty, czy to mozzarella, czy, yy, czy jakiś inny tego typu. Zapieka się, robi się do tego też sos i kroi się ogórka, pomidora, daje się to na górę, później polewa się tym sosem i tak się to je. I także stwierdziłam, że dzisiaj zrobię taki, yy, taki obiad. Także do usłyszenia później.
Mamy kota, widzicie? To jest kot sąsiadów, który nam ciągle wskakuje. Ja słyszałam takie boom, a króliki się przestraszyły. Nie wiem, gdzie jest ten czarny i się schował. I mamy kota. Pukam do nich, ich nie ma. Sorry za bałagan, ale oczywiście dzieci porozwalały. Nie ma ich w domu, a kot sobie tutaj chodzi i się panoszy. Super, co? Więc ja tu siedzę z kotem, patrzę, kiedy oni wrócą. On chce iść tam na balkon, ale nie chcę go puścić, bo boję się, że wiecie, może spaść z balkonu. Mój królik czarny gdzieś uciekł, nie wiadomo gdzie jest. Miałam nagrywać i proszę bardzo, siedzę z kotem przy drzwiach.
Okej, więc z, król, z królikiem miałam powiedzieć. Z kotem miałam dzisiaj perypety. E, miałam dzisiaj z kotem akcję, <laughs> ale w końcu go przerzuciłam i wrócili dopiero, um, jego właścicielka wróciła dziś o godzinie siódmej, tam po siódmej do domu, więc, y, <laughs> więc y, trochę na niego czas straciłam. W każdym bądź razie zdążyłam nagrać ten haul z Shein. Y, I za chwilę ma mi przyjść właśnie ta paczka z H M u. cztery minuty.
E, więc mam mi za chwilę przyjść. Śpieszyłam się właśnie, żeby nagrać szybko, zanim dzieci wrócą, e, więc udało mi się. Już nie mogę doczekać, kiedy już nie mogę się doczekać, aż ściągnę te rzęsy, e, bo dzisiaj założyłam całe rzęsy, jak robiłam makijaż, a oczy mnie zaraz bolą, jak ja noszę ca jak ja noszę y, całe rzęsy i długo noszę. W ogóle ta koszulka ma bardzo ładny kolor, fajny kolor. Marcinowi ją ukradłam i założyłam sobie te leginsy z Shein i mega wygodna stylówka <laughs> podomowa. E, dzieci są na zewnątrz, jeszcze nie wróciły do domu. Jest godzina za pięć ósma. Także czekam na tą paczkę, odbiorę ją, ale jutro, jutro chyba ją nagram. Dzisiaj już mi się nie chce. E, już nie mam energii, <laughs> żeby nagrywać dzisiaj. Mm, także tak wygląda sytuacja. W ogóle sobie kawę zrobiłam, w końcu nie wypiłam, ale myślę, że już nie będę piła, bo jest godzina ósma, później będę miała znowu problemy, żeby zasnąć. Hello, to do mnie idziesz? Tak, do mnie. Okej, idę odebrać paczkę. W kolorystycznie się wpasowałam. Hej, tak. Także paczka dostarczona. Ale jak mówiłam, raczej zrobię haul jutro. Tak myślałam, że to jest ten ziomek z tego samochodu. One zazwyczaj mieli te samochody tak opisane, to jest akurat taki biały. Tak mi się wydawało, że to chyba on. Także e, haul zrobię jutro. Więc myślę, że chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego vloga. Więc już nic nie będę nagrywała, bo już jest dość późna godzina. Idę makijaż zmyć, który po prostu już mnie oczy rozbolały od niego. Co nie? Co o tym sądzisz wszystkim? Gdzie są twoje dzieci? Twoje dzieci gdzie są?
Nie wiem, daj mi spokój.
Nie zgubiły się? Coś ich długo nie ma. A gdzie ty ich zostawiłeś?
Niegrzeczna noc. Tutaj obok tego.
A tutaj, na tym placu zabaw?
One niegrzeczne są.
Hmm. Także chyba kończę. Idę ściągnąć te rzęsy i niech ulga nastanie. A, zapomniałam, że nie mam tych płatków do zmywania twarzy. Nie wiem, czym ja zmyję ten czaderski makijaż. <laughs>
Mydłem.
Tak. Więc nie wiem. Wiatr wieje. Pogoda się popsuła, tak jak mówiłam. Albo nie mówiłam. Że wczoraj była taka super fajna pogoda, a dzisiaj miała się już popsuć. No cóż.
Zimno jest.
Jeszcze nie takie zimno, dwadzieścia stopni dzisiaj było. Tylko że pochmurno i wietrznie. Dostałam info, że moje rzeczy zostały dostarczone.
Ale widzisz, za przesyłkę nie płaciłam, może dlatego, że jak się więcej rzeczy zamawia. Pamiętasz, jak kiedyś było na początku ta przesyłka, że samochodami dostarczali na próbę, to było za darmo, później ona kosztowała, a teraz znowu nic nie płaciłam.
Hmm. Może dłużej czekałeś.
Nie, ale od samego początku to się wybierało.
Mhm.
Więc nie wiem, o co chodzi. Czy że za jakąś tam kwotę, czy coś, nie wiem.
No.
Dobra, w każdym razie kończę, odezwę się jutro. Jutro nadaję ten haul, bo dzisiaj już nie mam ochoty. W ogóle tak mi super włosy obciąłeś. <laughs>
Dlaczego?
To jest takie krzywe. Zobacz tutaj, a zobacz tu.
To nie moja wina.
Bo będę musiała sobie wyrównać w Polsce. Że moja, moja siostra wyrówna. Bo e, Marcinowi mówiłam, żeby trochę mi podciął te włosy i widzicie, mi się zdaje, że z tyłu są dłuższe, z przodu krótsze.
To nie moja wina.
Także kończę, ściągam ten, te rzęsy, myję ten makijaż ekstra ciemny. I do usłyszenia jutro albo w nowym vlogu. Możliwe w nowym vlogu albo jutro. Więc pa.